Na pewno płacz. Tak to się prezentuje. Proszę o papierku trochę. Pozwólcie, że... Siemanko, z tej strony PizzaExplorator. Czas dzisiaj na test ostrych zupek. Te dwie udało mi się dostać w Biedronce. Te dwie w Oszołomie. Ustawiłem je od, tak jak mi się przynajmniej wydaje, od najłagodniejszych do najostrzejszych, chociaż wszystkie są ostre. Wstawię Wam też zdjęcie, jak one wyglądają tam dokładnie opakowania. Makaron ugotowałem. Tak się on prezentuje. Widać cokolwiek to? Nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie, bo okazało się, że jest tu trzysta pięćdziesiąt gram razy cztery, półtorej kilo makaronu.
No.
Plus dojdzie po trzydzieści gram każdych przypraw, więc trochę tego jest jedzenia. Myślałem, że będzie tego mniej. No i tyle. Przyprawę dodam od razu na miejscu, żebyśmy nie powie-, nie powiedzieli, że fake. Pierwsza zupka. I to jest proch. Ciekawe, czy to będzie dobrze smakować z tym prochem. Ale daje ostrością. Strasznie grzybami tutaj daje. To jest no mushrooms, czyli coś z grzybami. Strasznie czuć zapach grzybów. Aż daje w nosa. Ale prezentuje się to dosyć ciekawie. Myślę, że ta zupka, mimo że tam pisze hot, raczej nie będzie kosmosu z ostrością. Tak się prezentuje pierwsza zupka. Zostawię to opakowanie tak. Na razie może być cokolwiek widać. Czas na drugą zupkę. Wydaje mi się, że ta powinna być mocniejsza. Zobaczymy, co tu jest w środku. Takie oto przyprawy. O, jak się otworzyło. Też jakieś grzyby. Przy okazji będę oceniał nie tylko ostrość, ale też smak. Zobaczymy, która będzie z nich najlepsza. Myślę, że na pewno nie buldak. <laughs> Bo buldak, ten spicy, jest dosyć słaby w smaku niestety. Tutaj też mamy proszek. Także jak przypuszczałem, te będą najsłabsze z tym proszkiem.
Ta daje, tam daje już dużo mocniej ostrością w nos. Nie czuć żadnych grzybów, tylko samą ostrość. Więc coś czuję, że tu, ta już będzie dużo gorsza. No już nieraz idzie po samym zapachu wyczuć, czy zupka, czy zupka będzie mega ostra, czy nie. Jak ktoś kilka razy jadł, to wie, o co chodzi. Coś z Biedronki. Trzy razy spicy, więc od razu mi się rzuciło w oczy. Przy okazji mamy tutaj sos, więc będzie chyba kocioł.
Aż, aż tutaj daję.
Nie wygląda to za ciekawie, przyznam wam szczerze. O, ja cię kręcę. Może, może okazać się, że będzie mocniejszy od buldaka, a przynajmniej tak mi się wydaje po tej gęstości i tym kolorze. Ten zapach. Yy, nie wiem, czy jedliście kiedyś buldaka ostrego. Ten zapach, zobaczcie, jaka to jest czarna smoła. Ten zapach jest najgorszy. I tutaj pytanie, czy zacząć od najostrzejszych, czy na, od najłagodniejszych? Myślę, że zacznę od najłagodniejszych. Albo będę zmieniał. O Jezus, to już daje nieźle w nosa. Zas-, przygotowałem sobie też stoper. Zobaczymy, w jakim czasie uda się pokonać te ponad półtorej kilo jedzenia. Mam nadzieję, że nie będzie to takie ciężkie wyzwanie jak kebab, bo dzisiaj trochę podjadłem już. Nie jestem na pusto. I tu mamy faworyta, czyli buldak. Też mamy do czynienia ze smołą. O, w ten sposób. Nie wiem, czy tą wam pokazałem po rozmieszaniu. Proszę. Nie pachnie przyjemnie. Ojej. Jednak zapach buldaka jest najgorszy. Znowu leci smoła. Tutaj będzie na pewno płacz. Tak to się prezentuje. Już czuję po zapachu, że będzie płacz.
O Jezus. Ten zapach jest najgorszy. Normalnie czuć go, czuć już tą ostrość w zapachu. Skalę ostrości oceniamy od jeden do dziesięciu, a skalę smaku no też od jeden do dziesięciu. Myślę, że w tych ostrych ciężko będzie ocenić smak, ale postaram się dać jakąś swoją ocenę. No to jest największy kocioł. Nie wiem, czy też jest łyżką, czy widelcem. Zobaczymy, jak to będzie szło. Przesunę je do przodu. Zacznę od tej najłagodniejszej. Przy okazji włączę sobie stoper. Ach, jest ok?
No daj bliżej. No, tu tak daj bliżej może. Mhm. O, tak.
Ale nie będzie tego opakowania. O. Dobra, zaczynam od najłagodniejszej. Start. O, już sos buldaka poczułem przez, przez ten widelec. Ostrość oceniam tej oto zupeczki pięć na dziesięć, smak siedem na dziesięć. Bardzo dobra, mocno grzybowa. Czas na super, super spicy. Ostrość osiem na dziesięć. Tu już jest mega ostrość. Aż się boję, co będzie w tych. Smak trzy na dziesięć. Oh. Jest mocna, ale mam wrażenie, że jest ciut słabsza od tej. Chyba teraz dopiero ostrość łapie. Oh, no. Najgorzej na języku i ustach, tak? Poza tym to chyba nie ma tragedii. Eee, ostrość tam dałem osiem. Tam dałem osiem. Tutaj siedem i pół albo też osiem, bo coraz mocniej zaczynają usta szczypać. No i czas przejść do najgorszego ogniwa. Buldak. No dobra, jedziemy. Szkoda, że tego nie czujecie. A jak teraz sobie tak, to powinien ogień lecieć.
Mm. Tu nie oceniamy smaku. Też trzy, mega słaba. Buldak. Ostrość. Ocenię na osiem i pół. Jest mocna, ale zdecydowanie lepsza w smaku od tych dwóch. Więc dam ocenę pięć. Proszę papierku trochę. Przyda się papier. No i dobra. Przechodzimy od razu do tych ostrych. Nie jest aż tak źle, jak myślałem, że będzie. Teraz problem będzie jedynie z objętością i ostrością tego. Bo coraz, ostrość coraz bardziej się będzie nasilać, a objętość będzie coraz bardziej przeszkadzać. Jedziemy. Pozwólcie, że się wysmarkam. Usta pieką nieźle. Połowa za mną, albo nawet większa połowa. Ale przyznam, że robi się coraz ciężej. Czas na tego spaślaka ostrego. Myślę, że tutaj jak przejdę już do tej łagodnej, to będzie super. Także jedziemy. Mega słabe w smaku są te dwie zupki. Strasznie słabe. Ale niedobra ta zupka. Najgorsza ze wszystkich chyba. Ble. Powrót do odrobiny normalności. Chociaż ta ostrość z poprzednich zupek nachodzi na siebie. I usta już i nos mają dosyć. siedem czterdzieści.
O. Ten fragment się będzie usoli, jak będę płakały. A zasłoni się moją twarz.
To coś masz. Mówisz, ile ważyło?
Mówiłem już.
Mówisz?
Półtora kilo jedzenia ostrych zupek chińskich za mną. Tak się prezentuje moja twarz po tych ostrych zupkach. Usta. Jest nieźle. Czas elegancki, jak na taką ilość. Z zupkami jest tyle łatwiej, że to jest sam makaron. Nie mamy tutaj mięsa, więc wchodzi dużo łatwiej. Jakbym miał oceniać, te dwie były mega słabe w smaku. Także tych dwóch nie polecam. Co prawda były ostre, jak ktoś chce zjeść coś ostrego, to super. Ale moim zdaniem lepiej zainwestować w buldaka, dużo lepszy w smaku był. Ta zupka też nie była najlepsza, ale dzięki mniejszej ostrości trochę lepiej dało się poczuć smak. I była taka mocno grzybowa. Myślę, że najbardziej w stylu ramena. No bo to jak był ramen, to jestem święty.
To jaki to miał smak?
Hot chicken. Jeszcze pokażę wam talerze, żeby nie było, że oszukuję. Ogólnie ostrość już przechodzi. Z ciekawości jeszcze, yy, jak tu wyzerować? Tu? O. Na razie staram się bez popijania jeszcze porozmawiać trochę. Yy, ogólnie jeżeli chodzi o ostrość, to mam dosyć wysoką tolerancję. Lubię ostre jedzenie. Yy, no może bez przesady, no, yy, ale, ale z takimi challenge'ami sobie radzę bez problemu, jeżeli chodzi o ostrość. Yy, nawet już kiedyś zdarzało mi się spróbować buldaka trzy razy spicy. Przyznam szczerze, że wtedy już, już łzy lecą dosyć ostro. Może, może kiedyś nagram, jak próbuję tego buldaka, chyba że macie jakąś mocniejszą zupkę, którą można przetestować. Ja osobiście nie kojarzę nic mocniejszego.
Pikantny chips.
Jest też ten najostrzejszy chips na świecie, ale no nie wiem, czy jest sens robić test jednego chipsu. Tym bardziej, że nie jestem żadnym specjalistą, jeżeli chodzi o ostre jedzenie i mogę nie być dobrym odnośnikiem. Na pewno zupki chińskie ja lubię. Ostre tym bardziej.
Dobra. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że podobają Wam się testy ostrości, a w tym przypadku jeszcze ilości pochłanianych. Jeżeli chodzi o kalorie, było tutaj gdzieś mniej więcej dwa i pół tysiąca kalorii, licząc, że każda zupka ma sześćset kalorii. <clears throat> No i dobra, nie było źle. No i dobra. Trzy minuty. Mi już całkowicie przeszło. Nie wiem, czy widać cokolwiek jeszcze po twarzy.
Mm.
Myślę, że jest ok. Żadna z zupek nie była nie wiadomo jak mocno ostra. Także serdecznie polecam wszystkie ludziom, którzy chcą skosztować czegoś pysznego. I to tyle z mojej strony. Pozdro.